Witajcie na fundamentalnych poradach. Dzisiaj krótko, jak uzyskać dokument za cały zeszły rok z Trading dwa jeden dwa. Większość brokerów wysyła takie dokumenty, takie pity nam na maila, natomiast jeśli chodzi o Trading dwa jeden dwa, trzeba o niego poprosić osobiście. Zatem wchodzimy na Trading dwa jeden dwa, wybieramy więcej, skontaktuj się z nami i tutaj oczywiście wpisujemy swój adres. W kategoriach na samym dole wybieramy Tax Statement za zeszły rok, Subject, czyli za co to ma być, All Statement wpisujemy, czyli cały zestaw. Tutaj możemy ponowić to, przepisać Tax for dwa tysiące dwadzieścia jeden i tyle. Wysyłamy to zgłoszenie i tutaj mamy już potwierdzenie, że nasze zgłoszenie zostało wysłane oraz proponowane jeszcze odpowiedzi na, e, nurtujące nas pytanie, gdybyśmy mieli ich więcej. My natomiast klikamy nie i oczekujemy w takim razie na maila. Na maila czekałem około trzech minut i tutaj dostałem akurat pięć załączników. Mm, część z nich oczywiście jest pustych, ponieważ, e, ktoś, kto nie korzysta z całego o, wachlarzu usług, e, danego brokera, dostanie po prostu skonsolidowane puste zestawienia. Na przykład ktoś nie używa C F D, tylko Invest, to dostanie te zaświadczenia puste. U mnie jest na przykład skonsolidowany certyfikat podatkowy, dywidendy, załącznik numer jeden, a pozostałe dwa są puste. I te dokumenty w zupełności wystarczą nam do rozliczenia się za zeszły rok. Ten film odpowiada Wam, jak pozyskać taki dokument za zeszły rok, takie zestawienie finansowe, a nie na to, jaką formę rozliczenia wybrać i jak się rozliczyć za zeszły rok w picie, ponieważ to jest sprawa indywidualna, na którą nie ma jednej konkretnej odpowiedzi. Jeśli ktokolwiek z Was nadal ma problem z pozyskiwaniem tego, tego dokumentu, piszcie w komentarzach, a postaramy się jak najszybciej odpowiedzieć. I pamiętajcie oczywiście, że będziecie informowani o kolejnych takich filmach, o, o kolejnych stosownych poradach tylko wtedy, gdy zasubskrybujecie nasz kanał, do czego gorąco zachęcam. Póki co żegnam się z Wami, cześć!